Hejka, nazywam się Paulina Maciboch i serdecznie witam Cię w moim podcaście. Będę w nim poruszać tematy związane z rozwojem osobistym, z osiąganiem celów, budowaniem nawyków, a to wszystko w zgodzie ze sobą. Jeśli takie tematy Cię interesują i chcesz do swojego życia wprowadzać zmiany, żeby być lepszą wersją siebie w różnych obszarach, to ten podcast jest dla Ciebie.
Hejka, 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 witam serdecznie, witam Cię w sześćdziesiątym odcinku podcastu i dzisiaj będzie o temacie ciekawym, <laughs> bo dzisiaj będzie o jednym sposobie na motywację, który pozwoli Ci utrzymać tą motywację dłużej. I zanim przejdę do samego tematu, no to oczywiście polecajka książki i dzisiaj polecam kolejną biografię, albo jest to autobiografia, nie pamiętam. Natomiast jest to książka Michelle Obamy, Becoming, moja historia. I jakieś trzy tygodnie temu skończyłam czytać autobiografię Baracka Obamy, która się nazywa Ziemia Obiecana. I jakby różnica między tymi dwiema książkami jest duża, bo Michelle Obama bardziej skupia się na takich aspektach związanych z tym, co sprawiło, że ona doszła do miejsca, gdzie była w tym danym momencie, kiedy książkę napisała. I ta książka bardzo mi się podobała, bo po pierwsze była napisana fajnym językiem, po drugie pokazywała tą drogę w ujęciu tego, jak dzieciństwo, które nie było bardzo łatwe, wpłynęło na to, że Michelle Obama osiągnęła to, co osiągnęła. No bo oczywiście była na studiach prawniczych, zresztą tam poznała też, czy, czy właściwie po studiach prawniczych poznała Baracka Obamę, który zresztą był jej pracownikiem. Natomiast jakby to wszystko, ta cała droga związana między innymi właśnie z, z koledżem, z, ze studiami prawniczymi, no była też w czasach, kiedy no w Stanach Zjednoczonych była większa dyskryminacja rasowa niż jest obecnie, więc nie było jej łatwo jako czarnoskórej kobiecie, nie było jej łatwo, natomiast cała ta droga, która pokazywała to, jak ona miała wsparcie rodziny, jak ona radziła sobie z przeciwnościami, jak budowała poczucie własnej wartości, jak jakby wyrugiwała takie różne fałszywe przekonania ze swojej głowy, pokazują naprawdę fajną drogę kobiety, która osiągnęła sukces. I oczywiście też zahacza o tematy, kiedy Michelle Obama już była pierwszą damą, czyli kiedy w czasie prezydentury jej męża stała się aktywistką na rzecz, na rzecz kobiet, na rzecz zdrowia dzieci, na rzecz jakby takiego zdrowego, holistycznego stylu życia, więc naprawdę ta książka jest warta spojrzenia. Powiedziałabym, że tak, tak samo bardzo podobałaby mi się, gdyby nie, nie dotyczyła Michelle Obamy, to znaczy jeśli nie skupiałaby się na pierwszej damie, bo tematów dotyczących bycia pierwszą damą nie powiedziałabym, że nie ma tam aż tak dużo, to bardziej skupia się, ta, ta książka bardziej skupia się na tej drodze do, do, jakby do stanu, gdzie Michelle Obama doszła, dzięki czemu, co jej przeszkadzało, jak sobie z tym radziła i jak łączyła właśnie obowiązki też pierwszej damy, obowiązki kobiety, która pracowała bardzo długo, bardzo dużo, z wychowywaniem dzieci, z prowadzeniem też domu, więc no bardzo ciekawy, bardzo ciekawa historia i no taka motywująca, powiedziałabym, i inspirująca. Ja lubię takie historie, gdzie determinacja jest takim centrum tej drogi bardzo często osiągania sukcesu. Oczywiście jakkolwiek pojmowanego, więc polecam serdecznie. A dzisiejszy odcinek podcastu będzie o motywacji i <laughs> zanim przejdę do tematu, to, to proszę o wyrozumiałość z uwagi na mój taki trochę nosowy głos, <laughs> bo niestety złapał mnie koronawirus, no i gdzieś tam ma to mocny wpływ na to, jak brzmię. Mam nadzieję, że nie będę brzmiała strasznie źle. <laughs> Temat motywacji. Hmm. Od czego by tu zacząć? Myślę, że od tego, że powinnam powiedzieć, jaki jest mój stosunek do motywacji. Jeśli ktoś mnie słucha dłużej niż od tego odcinka albo niż od kilku, kilkunastu odcinków, no to wie, że mój stosunek do, do motywacji jest różny, bo w drugim odcinku mojego podcastu mówiłam o tym, jak skupić się na działaniu, a nie na, moty- a nie na takim wiecznym motywowaniu się. Bo mam, mam takie przeświadczenie i miałam takie przeświadczenie, że Tak, tak, takie powiedzenie, że a, ja nie jestem zmotywowana, ja nie jestem zmotywowany, jest takim po prostu wytrychem do nic nie robienia, do lenistwa, do, ku-, do kucia sobie mnóstwa wymówek wokół tego tematu. Natomiast ta motywacja może być po prostu źle pojmowana, bo według takiej definicji książkowej to motywacja to jest stan gotowości do podjęcia określonego działania. Natomiast jeśli spojrzymy na tą definicję tak bardzo zero-jedynkowo, no to stwierdzimy, że bardzo trudno jest być w stanie ciągłej gotowości, tak? To jest taki stan, który wydaje się być taki bardzo angażujący i ciężko jest przez całe życie, dwadzieścia cztery godziny na dobę, utrzymać taki stan ciągłej gotowości. Natomiast mój stosunek do motywacji jest, szczerze mówiąc, mieszany, bo z jednej strony jakby zdaję sobie sprawę, że taka faktyczna motywacja to po prostu jest ten stan gotowości i wiem, że to jest przereklamowany, przereklamowana sprawa, bo nie jesteśmy w stanie być cały, cały czas w tym stanie gotowości, a z drugiej strony jestem osobą, która lubi się motywować i jakby też z tego powodu powstał ten odcinek, żeby dać tobie takie narzędzie, taki sposób na to, żeby tą motywację utrzymać. I nie mówię, że to chodzi o utrzymanie jej dwadzieścia cztery godziny na dobę, no bo raczej bylibyśmy bardzo zmęczeni tym, <laughs> jeśli nigdy byśmy nie odpoczywali, nie byli w stanie takiego e, rozprężenia, wyciszenia, nic nie robienia też, no bo oczywiście nic nie robienie też jest sposobem na relaks, na odpoczynek. Natomiast mam też takie przeświadczenie, że motywacja została bardzo mocno wypaczona, wypaczona przez amerykańskich guru, którzy motywację zawsze wiązali z sukcesem i wiązali to zawsze z finansowym sukcesem i to stało się tak połączone i tak ściśle, tak ściśle ze sobą zwarte, że gdzieś tam nawet stało się jakąś pewną parodią.
Motywacja też została wypaczona przez różne filmy pseudomotywacyjne, które skupiają się na jakichś szumnych hasłach typu jesteś zwycięzcą i stają się wiralami internetowymi, przez co ludzie zaczynają z tego cisnąć bekę. I ja się wcale nie dziwię, tak? Bo to jest wtedy jedyna słuszna odpowiedź na, na tego typu filmy. No i motywacja też jest wypaczona przez jakieś obrazki, które swojego czasu, nie wiem, w latach dwutysięcznych <laughs> zawojowały internet, jakieś cytaty motywacyjne na tle zboża albo na tle, nie wiem, biurowca. <laughs> I to jest wszystko zabawne, nie? Bo no przez to, że to się stało takie stereotypowe i śmieszne i, i takie górnolotne, no to nasz stosunek do tego jest właśnie taki. To znaczy trochę przed tym się bronimy, nie chcemy być połączeni z tym i nie wiemy, jak do tego podejść w taki ludzki sposób, w taki sposób, którego my potrzebujemy na co dzień. I ja bardzo długo zamiast motywacji propagowałam inne działania, propagowałam na przykład budowanie nawyków, propagowałam po prostu samodyscyplinę, czyli dyscyplinowanie się, dbanie o to, żeby być dyscyplinowanym i to zresztą było też poruszone w tym, w tym drugim odcinku podcastu. Ja też propagowałam, zresztą wciąż propaguję robienie tego, co kochamy, dzięki czemu utrzymanie motywacji jest no, łatwiejsze zdecydowanie. Natomiast teraz, po tych, powiedziałabym, miesiącach, latach, <laughs> dochodzę do wniosku, że to wszystko to jest taki system naczyń połączonych. System naczyń połączonych, który wykorzystywany jakby tak holistycznie pomaga nam, pcha nas do przodu, daje nam pewne ramy działania, daje nam pewne techniki, sposoby, pomaga nam też to sobie wszystko ułożyć w głowie, dzięki czemu ta motywacja no, nie istnieje właśnie bez budowania nawyków w pewien sposób, bez tej samodyscypliny, bez robienia tego, co chcemy, co jest dla nas ważne, więc no myślę, że nie można w ogóle tego traktować jako jednego tematu, jednej definicji w odosobnieniu. I bardzo często zresztą w moich odcinkach podcastu o tym wspominam. Natomiast dzisiaj chcę pochylić się właśnie nad tym jednym sposobem, który sprawi, że tą motywację utrzymamy dłużej. Warto też wspomnieć, że internet jest pełen, pełen, po prostu pełen różnych treści, różnych artykułów dotyczących tego, jak wzbudzić motywację, jak, jak ją podnieść. I faktycznie pamiętajmy, że nie jest trudno wzbudzić motywację w danym momencie, bo jeśli jesteś osobą, która się łatwo inspiruje, to wystarczy, że nie wiem, przesłuchasz jakiś, jakąś afirmację pięciominutową i możesz poczuć ten stan taki zmotywowania. Ale pamiętajmy, że według definicji właśnie ta motywacja to stan gotowości do podjęcia działania. No i co z tego, że my będziemy raz na rok zmotywowani, bo weźmiemy udział w seminarium, gdzie człowiek ze sceny będzie nam jakieś takie wzniosłe słowa przekazywał, ale co zrobić, żeby w ogóle trwać w tym stanie motywacji? Bo to nie jest tak, że raz się zmotywujesz i w ogóle a, do końca życia będę to robić, tak?
<laughs> I w ogóle to jest recepta na wszystko. No bo nie. Fajnie być, zostać zainspirowanym, ja to wolę nazywać, że bycie zainspirowanym, a nie bycie zmotywowanym, bo jeśli my jesteśmy zainspirowani, no to też jesteśmy bardziej skłonni szukać rozwiązań, szukać jakichś sposobów, układać sobie jakieś ramy działania, właśnie po to, żeby tą motywację utrzymywać dłużej. No i dzisiaj chcę powiedzieć właśnie o tym jednym sposobie, który moim zdaniem jest totalnie, totalnie najlepszy na utrzymanie motywacji. To pewnie nie będzie coś takiego mega medialnego <laughs> i też jak robiłam research, to nie jest sposób, który gdzieś tam zawsze pojawia się jako pierwszy w różnych artykułach, treściach różnej maści. I to jest progres. Po prostu progres. Jedno słowo. <laughs> Okej, koniec odcinka, dzięki. Nie, żartuję. <laughs> Żartuję. Więc progres. Więc obserwowanie progresu, obserwowanie postępu. Jeśli my widzimy, że nam się udaje, jeśli my widzimy, że zaliczamy kolejne zadania, że zaliczamy jakieś kamienie milowe, że, że działa to, co my robimy, czego się podejmujemy, no to mamy takie poczucie zwycięstwa. Mamy poczucie sprawczości, bo widzimy, że to, co my robimy, daje dobre owoce, dobre efekty, dobre rezultaty i że my jesteśmy w stanie to powtarzać i to działa i robimy to długo i krok za krokiem. I wtedy nasz mózg dostaje taki wyrzut dopaminy i takiego uczucia, że chcemy więcej, chcemy więcej. I podświadomie ta nasza głowa kieruje nas właśnie w tą stronę, skąd ta dopamina przyszła, czyli to, to jednorazowe zaliczenie kamienia milowego, to, to poczucie zwycięstwa, to małe zwycięstwo. Nasza głowa tak pracuje, czy właściwie tak nas nastawia podświadomie, żebyśmy powtórzyli to działanie, bo spodziewa się jakby kolejnego strzału, tak, tej dopaminy. Więc jakby tak działa nasz mózg i poniekąd to już powinno być dobrym <laughs> argumentem za, za tym, że no to jest po prostu nauka. To nie są jakieś sposoby, które zostały przeze mnie w jakiś szamański sposób wynalezione, to jest po prostu nauka. Warto przede wszystkim spróbować, no bo można słuchać tego, co ja mówię, ale warto przede wszystkim u siebie przetestować. I jak w ogóle przetestować takie, takie obserwowanie postępu, obserwowanie progresu. Więc przede wszystkim jakby warto skupić się na działaniach, które pozwalają po pierwsze dostrzec, po drugie monitorować, po trzecie zobrazować i po czwarte świętować ten progres, ten postęp. I to jest bardzo ważne, bo bardzo często mamy, mamy taką świadomość albo działamy tak, że w naszej głowie zostawiamy to, że dobra, udało mi się zrobić, nie wiem, cztery treningi w tym tygodniu, fajnie, udało się, nie? I to wszystko z naszej głowie i my nie do końca obserwujemy ten progres, bo żeby coś dostrzec i sobie co, coś zobrazować, musimy to sobie po prostu zapisać i musimy jakoś to ewidencjonować, czyli musimy jakoś gdzieś to gromadzić, żeby mieć to przed oczami. Bo prawda jest taka, że z pamiętaniem tego wszystkiego jest po prostu ciężko, bo nasza pamięć jest wybiórcza. Poza tym w dzisiejszych czasach, w dwudziestym pierwszym wieku, naszą pamięć roboczą mamy tak zawaloną na maksa różnymi informacjami, newsami, bodźcami, powiadomieniami, wiadomościami od ludzi, jakimiś problemami, wyzwaniami, zadaniami i mamy zawaloną ją tak tym wszystkim, że nasza głowa nie będzie w stanie zapamiętać wszystkich rzeczy, które nam się udały, które w przeszłości zrobiliśmy, bo po prostu ona zacznie gdzieś tam to filtrować i wybierać te, które uzna za ważniejsze na dany moment. Dlatego tak ważne jest zapisywanie tego wszystkiego. I teraz jak to można zapisywać, jak to można ten, ten progres sobie obrazować? Więc no, jest na to sporo sposobów. Są na przykład aplikacje, które pozwalają nam tworzyć zaliczanie takich konkretnych powtórzeń, zadań czy czynności i budować na przykład z tego łańcuch. Przykładowo aplikacja HabitBull, czyli jak nawyk i byk <laughs> razem. To jest jedna z moich ulubionych aplikacji i bardzo często ją właśnie polecam w kontekście budowania nawyków, ale właśnie w kontekście obserwowania progresu, no ona jest zajebista. Na pewno jest mnóstwo innych aplikacji można poszukać, które pozwalają budować nawyk albo właśnie obserwować postęp wykonywanego zadania czy jakiegoś projektu. I one naprawdę fajnie działają, można mieć je pod ręką i spojrzeć w dowolnym momencie, żeby zobaczyć, że faktycznie jest postęp tego, co my chcemy wykonać. Natomiast na głowę też bardzo dobrze działa wszelka gra kolorami. I tutaj jakby nie odkryję Ameryki, bo mamy takie trzy kolory, które mogą sprawić, że uznamy, że coś jest jakby do zrobienia, w trakcie robienia albo zakończone. No i to jest oczywiście kolor czerwony, żółty i zielony. I przykładowo w arkuszach Google'a, na przykład ja z tego korzystam w arkuszach Google'a, mam arkusz z celami w podziale na, na przykład na cały miesiąc i mam różne zadania rozpisane na dane dni miesiąca, no to na zielono sobie zaznaczam te, które wykonałam, na czerwono te, których nie wykonałam, no i wtedy widzę, widzę jakby, widzę jaki mam progres, widzę jaki mam postęp, widzę co zrobiłam, czego mi się nie udało zrobić, no bo czasem tak będzie, ale widzę jakie zadania są zrobione, bo one są zaznaczone na zielono, więc to jest w ogóle zajebiście działa na głowę. I tak samo działają w ogóle wszelkie listy to do, gdzie sobie odhaczasz taką parafką wykonane zadania, albo na przykład skreślasz dane zadania, bo wtedy jakby widzisz, że one są już wykonane. I ja z tego, z tego parafowania korzystam, też bardzo, bardzo lubię korzystać z tego parafowania list to do, bo korzystam sobie z tego przy moich codziennych rutynach. Mam w aplikacji Notion taki właśnie arkusz, stronę z codzienną rutyną, gdzie mam wypisane siedem zadań, czy właściwie siedem czynności, które w ramach porannej i wieczornej rutyny wykonuję, o czym zresztą mówiłam w ostatnim odcinku podcastu. No i wtedy sobie zaznaczam parafką, że coś zostało zrobione. Dzięki temu ja obserwuję postęp, no i też jestem w stanie to działanie utrzymać dłużej. Natomiast innym fajnym sposobem są tablice, które pozwalają przesuwać zadania od momentu, kiedy są do zrobienia, poprzez, poprzez jakby taki etap, kiedy są w trakcie zrobienia, no i na finalny etap, kiedy są zrobione. I te tablice i te, ta metoda w ogóle nazywana Kanban, no powoduje, że my faktycznie widzimy jak na dłoni po, po prawej stronie, ile zadań zostało zrobionych, czyli ten progres jest dla nas bardzo taki ewidentny i widoczny. I no, jedną z aplikacji, która wykorzystuje ten mechanizm, jest na przykład Trello, więc też bardzo polecam. Natomiast warto też wspomnieć, że narzędzie to jest taka, taki temat wtórny, bo możesz skorzystać z jakiegokolwiek narzędzia, które pozwoli Ci obserwować postęp.
I jeśli nie wierzysz, że, że to działa na naszą głowę, no to spójrz na przykład na, nie wiem, na różne czytniki książek, na aplikacje, w których czytasz książki, gdzie masz zaznaczone, ile stron danej książki przeczytałaś, albo gdzie masz zaznaczone procentowo, jaki procent książki jest za tobą i jak to fajnie na nas działa. Albo na przykład zwróć uwagę na to, jak robisz jakikolwiek test, jakiś dłuższy test. Załóżmy, że ten test trwa pół godziny, więc jest bardzo długi i żeby go wykonać, no to lubisz obserwować, ile, ile tego testu jest już za tobą, tak? Czyli widzie, lubisz widzieć na przykład, że nie wiem, zrobiłaś dziesięć na, na dwadzieścia pytań, albo że wykonałaś sześćdziesiąt procent testu. Bo to jest znowu obserwowanie tego progresu, dzięki czemu my jesteśmy w stanie wytrwać do końca, bo jeśli my widzimy, ile nam zostało do końca, no to jesteśmy w stanie ukończyć dane zadanie, czy ukończyć daną, daną aktywność. I bardzo podobny przykład jest z bieganiem, bo co byś wolał? <laughs> Czy wolałbyś biec bez przerwy dziesięć kilometrów, totalnie nie wiedząc w danym momencie, ile przebiegłeś? Czy wolałbyś monitorować dystans i na przykład po każdym kilometrze widzieć, że o super, jest kilometr za tobą, jeszcze dziewięć do końca, tak? I widziałbyś na bieżąco, że dajesz radę, że jesteś blisko celu, że masz wykonany konkretny jakby procent tego zadania, tego biegu. No i która opcja sprawi, że będziesz biegł do końca, nawet jak poczujesz, nie wiem, zmęczenie, zniechęcenie, skurcz w łydce, cokolwiek, to która opcja sprawi, że będziesz biegł do końca? Ta, w której totalnie nie wiesz, gdzie jesteś i jaki masz postęp na swoim koncie, czy ta, w której na bieżąco widzisz, monitorujesz i jesteś w stanie ocenić, ile ci zostało. I ten mechanizm też powoduje, że bardzo popularne jest takie mierzenie kroków, tak? <laughs> Jeśli mamy zegarek, który nam mierzy kroki, no to na bieżąco widzimy, ile tych kroków wykonaliśmy, a jeśli mamy jeszcze jakiś cel, typu, nie wiem, pięć tysięcy kroków czy dziesięć tysięcy kroków, no to jesteśmy w stanie ocenić, ile nam do końca zostało. Więc znowu, obserwowanie tego progresu daje nam takie poczucie zwycięstwa i poczucie tego, że my idziemy do przodu i jesteśmy sprawczy. Inne sposoby, które też pozwalają obserwować postęp, to są właśnie, tak jak wspominałam, te kolory, czyli zabawa kolorami, parafki, czyli parafowanie jakichś zadań na jakimś liście to do, punkty procentowe całości, czyli na przykład zrobiłam, nie wiem, dziesięć procent danego projektu, albo na przykład też takim ciekawym rozwiązaniem jest skreślanie dni w kalendarzu, jeśli y, lubimy takie analogowe narzędzia, czyli nie wiem, kalendarz na ścianie. Chodzi po prostu o coś, co w taki mocno wizualny sposób da Ci bardzo szybko informację zwrotną, że osiągasz ten postęp. I dlaczego szybko? Bo jeśli Ty sobie ewidencjonujesz progres w jakimś na przykład dzienniku wieczornym i, on, i, i, te, i te informacje są poniekąd ukryte w jakimś dużym bloku tekstu, no to totalnie to nie chodzi o to, bo Ty nie masz wtedy jak na dłoni informacji, że masz postęp i nie możesz bardzo szybko sprawdzić, gdzie jesteś i czy ten postęp osiągasz. Chodzi o to po prostu, żeby dana technika, dany sposób, dane narzędzie dało Ci bardzo szybko informację zwrotną, bo wtedy Twoja motywacja jest w stanie się utrzymać i ona nie spada i nie poświęcasz godziny na przekopywanie się przez jakieś, nie wiem, raporty <laughs> albo przez blok tekstu po to, żeby znaleźć informację, czy Ty osiągasz postęp. Więc to musi być narzędzie, które najlepiej wizualnie da Ci szybko informację zwrotną, że osiągasz postęp. I żeby nie być taką gołosłowną, no to jest pewne badanie, które potwierdza właśnie działanie tego mechanizmu, bo psychologowie z Harvard Business School sprawdzili, czy da się znaleźć taki jeden czynnik, który pomaga właśnie nam utrzymać zaangażowanie, produktywność, motywację w dłuższym odcinku czasu, czyli no dokładnie to, o czym dzisiaj mówimy. I poprosili prawie dwieście pięćdziesiąt osób, które pracowały w różnych zespołach, o prowadzenie takiego dziennika podsumowującego każdy dzień ich pracy. I oni tam zapisywali swoje emocje, swoje spostrzeżenia i, i takie wnioski, które, które na gorąco mogli sobie sformułować. Natomiast mieli też opisywać w każdym konkretnym dniu jedno wydarzenie, które szczególnie zapamiętali. I w ten sposób badacze zebrali prawie dwanaście tysięcy stron notatek, które mogli przeanalizować. I co wyszło z tej analizy? Mianowicie, kiedy porównali najlepsze i najgorsze dni uczestników pod kątem oczywiście wyników, zauważyli, że pozytywne momenty, które były najczęściej związane z tymi najlepszymi dniami, wiązały się z poczuciem robienia postępów. I odwrotnie, naj-, najpopularniejszym takim powodem spadku motywacji, spadku nastroju, spadku poczucia sprawczości była stagnacja, czyli brak postępu. I to badanie pokazuje, że no faktycznie to jest coś, co zostało przebadane, to nie jest jakieś moje widzimisię, czyli z jednej strony jakby wiemy, jak działa nasza głowa, a z drugiej strony wiemy, że działa to dla większej liczby osób, tak? Więc monitorowanie progresu to jedno, natomiast jakby drugim tematem jest świętowanie, świętowanie tego progresu, świętowanie postępu. I dlaczego to jest ważne? Dlatego, że jeśli my planujemy sobie jakiś cel, na przykład, nie wiem, przebiec maraton i trenujemy pod ten cel, no to jakby osiągnięcie tego celu jest trochę w czasie odłożone, tak? Czyli ten maraton, nie wiem, biegnę za pół roku, no to żeby ja otrzymać tą nagrodę w postaci wykonania tego zadania, no to tak naprawdę to się dopiero wydarzy za pół roku, tak? I to jest dość odległe. Więc potrzebujemy czegoś, co dostarczy naszemu organizmowi, nam poczucia zwycięstwa już teraz. I dlatego tak ważne jest właśnie celebrowanie zwycięstw, o czym zresztą no, powtarzam na każdym kroku, czy w kontekście budowania nawyków, czy w kontekście poczucia własnej wartości, pewności siebie, poczucia sprawczości. To jest po prostu celebrowanie zwycięstw. Musimy zapewnić sobie zwycięstwo tu i teraz. Nawet w książce jednej, jednych z moich ulubionych autorów, braci Heath, Decydujące momenty, jak budować doświadczenie, doświadczenia, które mogą zmieniać, poruszać i motywować, zaliczanie takich kamieni milowych opisują jako ważny moment, który daje nam właśnie poczucie dumy. I właśnie jednym z tych decydujących momentów jest to poczucie dumy. Dlatego podkreślanie tego poczucia dumy i świętowanie go i zwracanie na niego większej uwagi, no jest tak ważne.
I jak to może działać w praktyce? No na przykład jeśli, nie wiem, jeśli masz właśnie te treningi pod maraton, jeśli na przykład trenujesz zgodnie z planem miesiąc bez przerwy, no to daj sobie jakąś nagrodę, tak? Albo jeśli piszesz na przykład książkę i napisałaś połowę zakładanej objętości, no to znowu to może być super kamień milowy, pięćdziesiąt procent, połowa, więc daj sobie jakąś nagrodę, tak? Uczcij ten, ten progres, ten postęp. Daj głowie jeszcze więcej argumentów, żeby nasza głowa chciała nas pchać w stronę robienia tego ponownie, tak? Bo nie dość, że ma argument w postaci tego, że okej, kamień milowy pięćdziesiąt procent, wyrzut dopaminy, poczucie satysfakcji, zadowolenia, szczęścia, to jeszcze dodatkowo mamy nagrodę, tak? Mamy nagrodę i możemy się jej spodziewać na przykład ponownie, kiedy ukończymy książkę pisać w całości, więc to jest super sprawa. Albo jeśli na przykład, nie wiem, rzucasz palenie i udaje ci się nie palić na przykład tydzień, albo miesiąc, albo rok, albo pięć lat, to dawaj sobie nagrodę za takie kamienie milowe. Daj sobie poczuć dumę, dzięki czemu twoja podświadomość będzie cię nakierowywała na to działanie ponownie, tak? Natomiast warto też dodać, że każdy miewa gorsze dni i takie gorsze okresy i to jest zupełnie w porządku. Natomiast mam też takie doraźne działanie, które, które warto zastosować właśnie wtedy, gdy czujesz, że takie normalne sposoby monitorowania postępu, obserwacji postępu nie do końca działają w danym momencie, no bo tak się może czasem zdarzyć. I to jest metoda, którą zresztą <laughs> zaczerpnęłam, zainspirowałam się tą metodą od Klaudii, z którą ostatnio rozmawiałam na konsultacji, także pozdrawiam Cię, Klaudia, serdecznie, dzięki bardzo za, za tą inspirację. I to jest metoda pięciu zwycięstw albo trzech zwycięstw. To jest kwestia, kwestia indywidualna. Chodzi po prostu o to, żeby w momencie, kiedy czujesz totalny brak sprawczości albo totalną stagnację, nie czujesz motywacji, nie czujesz, że w ogóle się cokolwiek chce zrobić, no to warto sobie uzbierać na koncie w danym momencie trzy albo pięć na przykład zwycięstw. I wtedy zwycięstwem może być wszystko. Zwycięstwem może być na przykład to, że nie wiem, wstałaś, zrobiłaś sobie zdrowe śniadanie i je zjadłaś. Albo na przykład zwycięstwem może być to, że mm, zamiast pójść biegać, poszłaś na dwukilometrowy spacer, tak? Chodzi po prostu o to, żeby sobie zgromadzić, nawet zapisać takie trzy zwycięstwa, pięć zwycięstw, które pozwolą ci zaobserwować postęp. Zaobserwować postęp, bo może nawet nie taki, którego się spodziewałaś, spodziewałaś i wobec którego masz jakieś oczekiwania, ale chodzi o to, żeby sobie uzbierać ten postęp i żeby uzbierać sobie te zwycięstwa i poniekąd wpaść w taki ciąg, <laughs> ciąg zwycięstw i nabrać takiego pędu. Więc jakby te trzy czy pięć zwycięstw może cię napędzić do tego, żeby robić dalej to, co sobie założyłaś. Więc to też jest bardzo fajna metoda i warto spróbować. Konkluzja. <laughs> Czas na konkluzję. Konkluzja jest taka, że motywacja to jest fajna sprawa i ten jeden sposób, o którym powiedziałam, jest kurczę, no wysoko, wysoko działający. Ja z niego korzystam za każdym razem, we wszystkim, co robię. Czy to są nawyki, czy to są moje rutyny, czy to są cele, zadania, które planuję.
Ale warto wspomnieć, że jeśli za motywacją nie pójdzie działanie, no to, hmm, no to ta motywacja będzie trochę bez sensu, tak? Bo nikt się nie motywuje tylko dlatego, żeby czuć w ogóle, że może zdobywać góry, a potem o, okej, <laughs> okay, idziemy dalej. No bo chodzi wciąż o to działanie. Natomiast jakby ten sposób może bardzo mocno pomóc właśnie z przekuciem, przekuciem tej inspiracji i tego stanu gotowości do faktycznego działania. Natomiast warto powiedzieć, że no nie ma takiego magicznego sposobu, nie ma takich magicznych fasolek, które sprawią, że sobie je łykniesz, zasadzisz i że zawsze będzie ci się chciało. Nie ma. To jest totalnie normalne, że czasem ci się nie będzie chciało, natomiast dobrze być przygotowanym na takie sytuacje i mieć taki właśnie sposób, który właśnie opisałam w tym odcinku, który może ci po prostu pomóc. Jak ja teraz monitoruję postępy? No ja robię w sumie bardzo wiele rzeczy i właściwie robię prawie wszystko, co opisałam w tym dzisiejszym odcinku, bo używam na przykład zielonego koloru na wykonane zadania, używam parafek, na przykład dla moich codziennych rutyn. Bardzo długo używałam też aplikacji HabitBull, kiedy chciałam na przykład zbudować różne nawyki związane z, na przykład z piciem wody, z, z jakimiś ćwiczeniami, z wykonywaniem jakichś takich właśnie zadań, to korzystałam długo z tej aplikacji. Te wszystkie metody, ten sposób przede wszystkim, ten postęp, to obserwowanie postępu naprawdę, naprawdę działa, no bo on działa w zgodzie z tym, jak działa nasza głowa, więc warto dać temu szansę, pomyśleć o tym jako o, o takim sposobie, który można wypróbować jako jakby trochę w oderwaniu od reszty, czyli nie, nie czytać artykułów, gdzie masz piętnaście sposobów na motywowanie się, tylko spróbować ten jeden, czyli obserwowanie postępu i monitorowanie tego postępu, bo okaże się, że jak zrobisz jedną rzecz, to potem o wiele łatwiej jest zrobić drugi krok, więc tutaj serdecznie, serdecznie polecam wypróbować, bo to poniekąd zmieniło moje życie, bo dzięki temu ja naprawdę no, jestem w stanie robić dużo i czuć się dobrze i chcieć to robić przede wszystkim. Mam nadzieję, że ten sposób dał Ci trochę inspiracji i że teraz będziesz w stanie utrzymać tą motywację dłużej. Jeśli uważasz, że to jest coś, czym warto się podzielić dalej, i jeśli ten odcinek mógłby komuś pomóc, chociaż jednej osobie, która mogłaby go przesłuchać, no to serdecznie Cię proszę, żebyś udostępniła lub udostępnił ten odcinek w mediach społecznościowych, czy to na Instagramie, czy to na Facebooku, czy to na LinkedInie, Twitterze, no <laughs> gdziekolwiek lubisz działać, żeby ludzie przestali postrzegać motywację jako coś takiego magicznego, stereotypowo śmiesznego, komicznego, co zostało <laughs> rozgrzebane w internecie przez różnych domorosłych guru amerykańskich, tylko żeby faktycznie spojrzeli na to pod kątem tego, jak to, jak można sprawić tak tutaj, tutaj i teraz dla mnie, żeby tą motywację po prostu utrzymać, żeby ten ogień trochę no, podsycić i podkręcić, więc serdecznie zapraszam do podzielenia się tym odcinkiem. Będzie mi bardzo miło. Jeśli mnie oznaczysz, no to tym bardziej zobaczę, że, że ten odcinek Ci się spodobał. I tyle. Bardzo dziękuję za wysłuchanie do tego momentu. No i do usłyszenia za tydzień.